Siemaneczko w 40. części Let's Play Watch Dogs. Ostatnio wyczyściliśmy pewne osiedle z brudu. Cały czas mnie ciekawi, dlaczego nie sprawdzamy, co się dzieje z naszym snajperem, nie? Chyba że to był blef, no ale nie zadzwonił, nie nic. Dziwna sprawa, no ale dobra, quest główny jest teoretycznie w naszej bazie, więc chodźmy. Zobaczymy. Zobaczymy, co tam się od Janie Pawla. Rozpocznij misję? No pewnie. Ktoś puka. I trzeba sprawdzić, czy on faktycznie nie wiedział o naszym istnieniu, czy nie. No i zaczynamy akt czwarty. A mnie coś... O, przepraszam, mnie coś kręci. Może on faktycznie był też w to wmieszany. Znaczy, no nie no, nie ukrywajmy, to był zły urwiel i dobrze, że go załatwiliśmy. Ale ciekawe, czy on sobie zdawał sprawę o zamachu na naszą rodzinę wcześniej, czy w ogóle brał w tym udział. Czy o co w ogóle chodzi w tym.
All right, let's do this.
Hey, see this?
Co to za dane tam są?
Nice work.
There's so much, Aiden.
Huh?
Yeah, we just gotta sift through this stuff and find a name.
Yeah, well, you're in luck. Because this mess has a shitload of names. And every one of them tied to some crooked deal. Dirty cops, the club, greedy moguls, even your stand-up do-gooders.
Iraq was planning to blackmail the whole city.
Mm-hmm. Hey, what's this? Is this off the server?
Oh, hell! Somebody's trying to hack in. We'll lose everything. Shut him out. Now!
What do we do?
Follow that signal back. If we can find the source, kill his access. Hurry.
Ożeż w mordek. Że ta baza miała być nienamierzalna chyba, nie? Szlag by to.
Oh, come on, man. It's some malware strain.
No nie panikuj, bo się stresuję, no. Jezus Maria, dobra. Chyba sobie jajca robicie.
I can't block him out.
O kurwa. Dobra.
It's Enabling our protection program.
Okej, <laughs> no nie, kolejna.
I don't know who he is, but if I had a guess, that looks like him. Yeah, he's a shady piece of shit hacker for hire.
Kurwa, co za gówno.
It's very good.
Co za pieprzone gówno.
Thought we had a gap, god damn it!
We did!
Dobra. Coś się tutaj zaczyna dziać. Dobra. Powiedz mi, że to już ostatnia plansza.
There. Who is he?
That's him. Default. Son of a bitch.
No nie mów mi, że wszystkie nasze dane złoił.
Who is it, Clara? He seems to know you.
I don't know.
To nie jest ten koleś, o którym ona mówiła, że jest niebezpieczny?
Name plate.
Wasn't too difficult to find them.
Kiedyś tam?
Two men. One's a hacker, the other a fixer, as far as I could tell. Never heard of them before.
I can't explain. I wanted to tell you.
Nice work. Names, please.
Are you planning to hurt them?
When has that ever bothered you? I trust the amount is satisfactory.
Damien Brinks and Aiden Pearce.
To ona nas sprzedała wtedy.
Aiden, someone's knocking.
Clara.
To ona nas wtedy sprzedała.
Aiden, he's trying to delete our shit. We're gonna have to shut him out fast. Aiden, come on!
I dlaczego mi tak laguje? Dobra, w nim jest nadzieja, że on to ogarnie.
Gird your loins, I'm killing the power!
Aiden.
Who was it? Who ordered it?
If I knew, I'd tell you. I swear I would. I'm so sorry.
Get away from me.
Kurwa, od początku mi się nie podobała.
Shit.
Can you trace it?
Yeah, I'm on it. Son of a bitch, come on, man. Come on! Ugh, damn it!
Kurwa, podobno byliśmy najlepsi w tym, mieliśmy najlepszą bazę.
Where are you going? That smartass just hit us with one hell of a virus. He copied everything we had and wiped it from our systems. He knew exactly how to shut us down. I gotta go reboot the backup tower. Without it, no default. No default, no data.
I'll go.
No, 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 no. I'll go. I don't mind getting my hands dirty, man. You know what, Aiden? You're gonna have to stall Damien just a little while longer.
I can handle Damien.
I'll call you when I'm done. Good luck, amigo.
No żeż w mordę.
Rat boy just made it personal.
Kurwa. <laughs> I misja zakończona? Świetnie, to była ciekawa misja. W mordę. Ile punktów zyskaliśmy? A, jeden tylko. Mieliśmy już wszystko, już byliśmy ze wszystkim dopiętym na ostatni guzik.
Whatever game he's playing, this default, he's putting Nikki's life at risk. He picked the wrong time to piss me off. Right now, I gotta stall Damien.
Tak, teraz mam na karku jeszcze naszego starego wspólasa. No i straciłem kompankę, bo już nas kiedyś sprzedała. Przez nią to całe gówno w zasadzie tak.
Where are you? One minute you call me with promises, then nothing? Not a peep?
This time, we're gonna meet. In person.
How old-fashioned. Do you have something for me?
We'll talk.
Oh, Aiden. In that case, I pick the place.
Dobra. Dobra. Ty wybierasz miejsce, niech i tak będzie. Niech i tak będzie, dobra. Ja robię jakąś misję? Wydawało mi się, że nie. No jeszcze zobaczymy, co się stanie. Dobra, wyjdźmy na razie stąd. Jakieś przestępstwo wykryto. No, wyjdź, wyjdź, tak. Już czekałem na, aż to się automatycznie otworzy. Naprawdę nie mogę skorzystać z szybkiej podróży? Nie, już mogę. Uff. O, piękna gablota zaparkowana. Idealnie, dobra, pora się spotkać. No ale jak się spotkamy z nim, to co my mu tak właściwie powiemy? Oho.
Research is promoting a new and improved encryption system today. PR Director Charlotte Gardner has gone on record saying that a failed data leak attempt this morning is proof that the corporation is more secure than ever.
Ciekawe. Nowy system kodowania. Oby nie, bo my mamy gościa od starego systemu kodowania. Dobra, nie marudź. Jak chcesz, możesz wziąć to auto. Jakieś chrupnięcia mam, kurde, od tej zadymy w tych blokach, jeśli chodzi o FPS-y.
Path to enlightenment is
Hm.
I don't have the data. Damien will know the second he sees me. Maybe I can make that work for me. He told Blume he'd deliver what we found, including the blackmail Iraq has on them. Yeah, he's painted himself into a corner.
No, naobiecywał, naobiecywał, a tu klops.
You didn't bring my data, I didn't bring your sister. We're so predictable.
You made a deal with Blume.
Where did you hear that?
You have a problem, Damien.
Chyba też się ubieramy u tego samego gościa, nie?
See, that deal hinges on the hard drive. What are you gonna tell him if I give you nothing?
You're forgetting something. Your sister lives or dies in a phone call.
Then kill her.
Uhu.
You almost had me, Aiden.
You're not thinking it through, Damien. That deal has sealed your fate. If you kill Nikki, you get nothing from me. You think Blume is gonna give you a pass? They're gonna send fixers to hunt you down. So right now, I'm the one who decides your fate. Get my sister on the phone.
We really are partners, Aiden. Like it or not, we need each other.
Aiden?
You okay? Are you all right?
I'm scared. Please tell me that Jackson is safe.
Yeah, he's okay. Look, Nikki, I'm...
I know. Just please don't let them...
You know something, Aiden? I'm tired of you not taking me seriously. Next time I see you, if you don't have my data, she's dead.
Ej, trochę przypału mi narobił. Troszeczkę przypału mi narobił.
Shit, better not hang around.
O kurwa, mam wszystkie gwiazdki.
Breaking news. Reports are coming in indicating
That's the vigilante from the news!
Nie, nieprawda. Tamten ma brązową kurtkę, ja mam niebieską.
has been spotted in downtown Chicago. Police are asking people to remain calm. Do not approach the suspect. He is considered armed and dangerous.
Nieprawda, nieprawda, to nie jestem ja.
Damn it, Damien's hacking these billboards from somewhere.
Co ja mam z tym zrobić?
There, WKZ van. Gotta shut it down.
Dobra. No kurwa, gdzie się pchasz tym autem, gościu? To jest cały czas misja, myślałem, że po prostu mam spieprzyć stąd.
Unstable.
O. Dobra.
You're making this too hard, Aiden. Don't force me to show you up.
You got nothing to show me.
Wrong again. You know those fancy tricks you do with CTOS?
Pięknie.
I've been watching and learning. Want to see what I can do?
This is where the devil gets me.
Aha, teraz musimy policji uciekać. Świetnie. Ale myślę, że tu standardowy numer na motorówkę. Myślę, że zadziała idealnie. O Jezus. Przepraszam, tylko może trochę jest bardzo wyrywne. Trochę bardzo, tak. Świetny dobór słów. Po prostu w luj wyrywne to auto potrafi być. Ma cholerny pazur.
Don't let them catch you, my boy. That wouldn't be good for Sis now, would it?
Przepraszam, przepraszam. Chcecie mi powiedzieć, że tu nie... Kurwa, to jest tylko taksówka policyjna.
All units, CTOS scan completed. Suspect location is being distributed now.
O. Dobra. Nie przejmujcie się mną. O Jezus, Jezus, tu jeszcze snajpera jakiegoś mają. Shit. Pieprzamy stąd.
Be advised, a patrol SUV's been sent to the suspect's location.
Ale mamy w sumie wszystkie te, znaczy gwiazdki, no. Full zasięg. Mam nadzieję, że nie mają motorówek. Już trochę nie, już wymiękają. Klasyka zawsze się sprawdza, co? No, ale przez moment było gorąco. Dobra. Okej. Ucieczka udana, tak? Dobra, to czekamy na telefon. A i to koniec kolejnej misji, tak? Dobra. Coś korci mnie, żeby zrobić sobie już koniec w tym odcinku. Ile mam tych punktów? 7 punktów. Uuu. Kusi mnie, żeby coś wreszcie tutaj zainwestować z tych rzeczy. Natychmiastowe odnowienie koncentracji. Może warto korzystać też z tych pigułek? Cholera wie. To na pewno nie, a to? To też nie. Tak, to drzewko w ogóle mnie nie interesuje, nie korzystałem z tego. Ale mamy aż 7 punktów. Chociaż co to było? To ostatnie? Aby przeciągnąć... No, transformatory w sumie, dobra. To możemy sobie to rozwinąć. Dobra.
Hey, we're looking good here.
Kogo mamy telefon?
I rebooted the backup. That'll get the bunker chugging in no time.
I just talked to Nikki.
Your sister? Is she doing okay? We're gonna get her back.
I think I know how to find her.
Mam nadzieję, że ty mnie nie zawiedziesz.
I heard a PA sound in our call way in the background. The voice said something, a name or a place. You think you can clean the audio? Try to make out what he's saying?
Yeah, audio wizardry ain't my thing. Send me what you got. I'm sure I can do something.
Okay, I'm heading back to the bunker.
No, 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 no. We got one more job. You won't believe what I found. Defalt's Love Shack. Let's take back what he stole from us.
Uhuhu. Okej. Ale to myślę, że to będzie na szczurza nora. Dobra, ty gnoju, bardzo mnie zirytowałeś. Ale dobra, dwa pytania. Co się dzieje z tą naszą wytatuowaną hakerką i ciągle nie wiem, co z naszym snajperem, nie? Ale dobra, ten odcinek będzie nieco krótszy, ale syty materiałem jest fest, bo było naprawdę przez chwilę gorąco i dużo się dzieje i ogólnie, tak jak powtarzam to bardzo często, no fabuła tutaj jest piękna. Naprawdę satysfakcjonująca, ciekawa, niepowtarzająca się. O, tak w skrócie. Dobra, ale na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, także wpadajcie do opisu i na razie.